Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Tak jest, wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj razem z Tharong witamy Was w kolejnym odcinku. Zasuwamy właśnie razem do sklepu Team GoPro, gdzie będziemy kupowali wreszcie szkiełko. Muszę wymienić to szkiełko. Dżunku, zechcesz puścić tatę może? Proszę uprzejmie. Dziękuję. Szkiełko do kamery. Jest to sklep, w którym już kiedyś kupowałem sprzęt dla Miszy, więc byłem już tam. I to jest ciekawe miejsce, bo znajduje się tam ukryty przed światem market. I to spory chyba market. Nie wiem tego, bo nie byłem w końcu w środku. I zamierzam to dzisiaj nadrobić. Pójdziemy sobie troszkę pozwiedzać ukryty market w centrum Phnom Penh, w samym sercu Phnom Penh. Ale to nie wszystko oczywiście. Zapraszam do oglądania, miłej zabawy. To jest to miejsce. Kiedy się jedzie, tutaj mamy jakieś salony samochodowe, ale jadąc w ogóle nie zwróciłoby się uwagi na to, że to może być market. Po prostu normalne shop house'y w reklamach, jakich pełno. Po drugiej stronie ich jest też mnóstwo. A tam właśnie znajduje się ten market wewnątrz. Niepozornie wyglądający z zewnątrz salon Samsunga, ale to właśnie tutaj znajduje się Team GoPro i to tutaj mam nadzieję dostać szybkę do mojej kamery. Tuesday? Szybka wymieniona, mam nadzieję, że będzie lepiej teraz. Jest dziewiątka i dziesiątka. Dziewiątka kosztuje 400 dolców, dziesiątka 500 dolarów. Same oczywiście, bez Media Mod. No ale są też DJI, jest Action 2, jest z podwójną ekranem, z pojedynczym ekranem. I tutaj pan, który sprzedaje, mówi, że jednak zdecydowanie lepsze od GoPro są. Więc poczytam trochę przed wymianą. Czy będę kontynuował GoPro, czy się przesiądę, zobaczę. Na razie idziemy na market. Juny tak reaguje na ptaki, papugi, które tutaj siedzą. <laughs> Boisz się? Nie bój się papugi. Widzisz, jakie są różne? Tu są takie żółte. Tam jest w środku taka duża biała. Tam jest zielona jeszcze. Tu jest też jakaś. A nie, to chyba nie papuga. Nie, też papuga. Papuga jakaś śliczna. Te dwie dostojne takie. Super. Dobra, a my idziemy pozwiedzać market. Strasznie to dziwnie wygląda, bo to wygląda, jakby to były shop house'y, jakby to były tyły shop house'ów. Ulica zrobiona, tylko zbudowany jeszcze nad nimi dach jest. Tam są jakieś przejścia pomiędzy nimi górą. Ale tak naprawdę wszędzie są w bok boksy, uliczki, jest po prostu duży market.
Przeszliśmy przez ten market tak na przestrzał, na wprost, nie wchodząc już w boczne uliczki. To jest coś takiego jak w podobnej konstrukcji jak Russian Market. Dość duże, to z zewnątrz widać, jak to jest
You have the mat somewhere?
masywne. I to wygląda tutaj stąd, jak to była jedyna ulica, ale to wszystko w bok, tam jak pokazywałem wam, wchodzi i robi się z tego duży market. June jakaś marudna jest, nie wiem, co się dzieje, cały czas wszystko jej nie pasuje. W związku z marudnością Juny zabieramy się jednak stąd, nie będziemy spacerowali, chodzili. Jedziemy odebrać zamówione mięso i przy okazji tam kupimy jakieś owoce takie kwaśne, bo tam ma ochotę na kwaśne owoce. Jedziemy, to chyba jest nasz... Ale leciwy, ale leciwy, że też on żyje jeszcze. I don't think. Szczęśliwie nie, <laughs> to nie nasz. Czekamy na naszego. Kwiaciarnia z plastikowymi kwiatkami. No w tym klimacie trudno się dziwić. Tak, kochanie.
She want to show that she out.
Tak? Pokaż, gdzie jest au au. Tata też ma na palcu au au. To teraz Juny ma au au, tak? Ojejku, bidulko moja. Biedna. Oj, oj, oj. Zatrzymaliśmy się po drodze, żeby Tharong kupiła sobie jakieś kwaśne owoce. Kiedyś wam już pokazywałem, tu mają duży wybór najróżniejszych. A to wszystko tutaj to są najróżniejsze takie posypki, w których się macza te owoce. Tutaj już są takie zamarynowane, niektóre są lekko podkiszone. Spory wybór. Juny ocenia wykonanie krzesełka dla dzieci, fotelika dziecięcego. Tutaj na takim małym skuterku. Sprawdzała, czy jest solidnie wystarczająco. Ale chyba uznała, że nie, bo nie usiadła. Najwięcej czasu zajmuje Tharong wybranie właśnie, jakie mają być te dodatki, posypki.
Yeah.
To są jakieś połączenie soli, cukru, chili, najróżniejsze w zależności od tego. No proszę. Nie mamy.
Come, Junie.
Idziemy, mała. Przyjechałem odebrać mięso z Tharong, ale przy okazji pokażę wam, bo trwa w tej chwili robienie, ale to będzie wielka platforma, matko jedyna. Tu zbudowali do tego szalunek, jest zbrojenie solidne, no tu się szykuje jakiś potężny piec, nie to co myślałem, mały piecyk, tylko kawał Konstrukcji. Tutaj jeszcze jakieś zbrojeniowe druty. No dobra, fajnie, fajnie. Siedzimy tutaj u sąsiada obok kohkongsausage. Przyjechaliśmy odebrać mięso. Tharong sobie rozmawia z Kasią, ja przyszedłem tutaj z Pawłem, siedzimy i rozmawiamy. No i to u Pawła i Kasi duże zmiany. Są w trakcie pakowania się. Dzisiaj się przeprowadzają do nowego miejsca. Sklep zostaje, sklep zostaje, kuchnia zostaje. Tyle, że sklep, to ten shop house będzie teraz już pełnił wyłącznie funkcję biznesową. Natomiast oni mieszkalnie przenoszą się do nowego apartamentu na 9. piętro. Na zdjęciach wyglądało to bardzo ładnie, ale jak wygląda w rzeczywistości, przekonamy się jutro, ponieważ zostaliśmy zaproszeni na parapetówkę. Tradycyjną parapetówkę, która odbędzie się w dniu jutrzejszym. I nie omieszkam zabrać tam kamerę, chociaż będą kręcili nosami, to ja wam to mieszkanie pokażę, żebyście zobaczyli, w jakich warunkach teraz przyjdzie im biednym żyć. A tymczasem wróciła moja kochana małżonka. Najwyraźniej skończyła rozmawiać z Kasią. Proszę zobaczyć, jaka szczęśliwa. Zjadła troszkę kwaśnych owoców i mina od razu. Dobrze, że mam kamerę włączoną, a się zaplułem, bo już bym nie zjadła. Juny zniknęła nam kilka minut temu. Widzieliśmy ją tak po ukosie przez okno, ale przyszedłem wam pokazać. Ona stoi i się patrzy, jak panowie tam pracują. Sypią piach, mieszają go z kamieniami tutaj. Stoi i co pewien czas tylko im bije brawo. O co chodzi? <laughs> Co ty, dziewczyno, robisz? Drobna zmiana planów. Jadę pomóc Pawłowi z pierwszym transportem przenieść kartony ciężkie do jego nowego apartamentu. Tharong została z Kasią sobie tutaj w restauracji, a my po prostu po niego podnosimy to, no. Bo jeśli nie ja, to Kasia będzie to musiała nosić, także od czego są kumple. Tak żeśmy go zapakowali. Sporo tych rzeczy, no ale to oczywiście nie jedyny transport, żeby się przeprowadzić. Na razie pojedziemy z tym, a Paweł myślę, że będzie jechał kolejnym już sam. Lecimy na nową miejscówę. Za nami, gdzieś z tyłu, ja tego nie widzę, jedzie tuk-tuk z rzeczami. No i wypatruję tej nowej miejscówki. Podobno blisko, ale blisko to rzecz bardzo względna. Zaraz się przekonam. Jesteśmy na ulicy już.
To niedaleko, no, kończmy.
To straszliwie daleko. To jest ten szary budynek.
Straszliwie.
9. piętro. Więcej wam nie zdradzę, żebyście nie nachodzili tu Pawła i Kasi bez zapowiedzi.
Uuu, ty stary. Ledwo wjechaliśmy, ale wjechaliśmy.
No masz, masz.
Tego świat nie widział. Popychaliśmy <laughs> tuk-tuka, żeby dał radę podjechać tutaj pod ten podjazd. No ale się udało. Jest, także już nosimy do windy. Winda. Nie filmuję Pawła, bo nie chcę, żeby jak nagrywa.
No co no, cześć kochani.
<laughs> Chociaż się śmieję, tu wszędzie są lustra dookoła.
Aha, pierdziele.
Choćbyś nie wiem jak chciał się schować.
Ale teraz, no.
To <laughs> o, tak go załatwiłem. Nie no, żarty żartami. Jeszcze połowa rzeczy została na dole. Wjedziemy z tym na górę i tak, już jest z bani. Większość.
Była, ale to zajebiście.
Jutro dłuższa relacja z pobytu tutaj w mieszkaniu. Tak na szybko teraz. To jest salon połączony z kuchnią. Dwie kanapy, stoliczek. Jest balkon, nieduży balkonik jest, ale jest pralka. Jak się otworzy te drzwi, otworzy się okna, robi się przewiew. Dziewiąte piętro robi swoje. Ładny widok.
Była sprzed
Panoramka Phnom Penh. Widok na część południową miasta.
Tak, południe to no.
Spora lodówka, jest trochę szafek. Nie no, jest dużo, fajne. Jest telewizor, sypialnia, jest klima.
Ja właśnie odpalę lodówkę.
Tutaj też duże szafy. Widok na drugą stronę miasta. No i łazienka to łazienka, to już nie będziemy tam specjalnie zaglądali.
Nie, dobrze, wyczyściły, bo kurde, dzisiaj byliśmy na podpisaniu, miało być gitara, miało być poczyszczone, ale no, wiadomix, nie?
Były panie sprzątaczki. <laughs> Różnie to może być.
Męska robota. Ale nie widzę, że poczyściły.
No super, no. Fajne.
Oj, stół wyczyściły i to zajebiście. No to dobra, no to...
Fajnie. Szyby nie umyły ci, wiesz? Znaczy przetarły chyba brudną ścierką, ale
No ja myślę, że wiesz, no po prostu taka męska robota, no ale...
tak trochę chlapnęły, żeby było.
Uff.
No nie jest źle, bardzo fajne. Super mieszkanko. I ile, Pawciuk, mówisz, kosztuje?
To 3,5 paki.
$350 miesięcznie.
No dobra.
Super.
Jezu, gruby.
Jedziemy sobie jeszcze <laughs> zobaczyć, jak wygląda uliczka, bo to jest ślepa ulica. Nie ma praktycznie ruchu żadnego.
No zobacz, nikogo tu nie ma, no.
Jest super ze względu na przykład na wychodzenie z psem, wyprowadzanie psa. Mega. I sporo, są trawniczki nawet, kurczę.
No zobacz, no. No tak, właśnie w ogóle, a bo to jest taka miejscowa, to są same kondo.
To Luśka będzie miała miejscówkę.
Znaczy, no wiesz, kondo jak kondo, no tu możesz wynająć, tam się jeden jeszcze stawia, tu masz nowo otwarty, więc wiesz, no fajna jest okolica, no.
Widzę właśnie jakiś tutaj nowy. No super, ale mega dla pieska, bo wcześniej żeśmy chodzili po samych ulicach bidulka, a teraz ma tej zieleni.
No tak, i to było chujowe strasznie.
Rewelka. No super.
O, tu masz też do wynajmu, to...
No ładnie, ładnie, bardzo fajnie. No i rzeczywiście niedaleko od was.
No stary, no 5 minut, no co to jest?
Wróciliśmy już, przyjechałem odebrać małżonkę, a tutaj już wylewka zrobiona. Blat jest. No, spore miejsce. Spora miejscowa. Hehe. A gdzie moja małżonka, kochana? Ojoj, biedna sama tam siedzi. Idę po papierosy dla Tharong. Wstyd. Wstyd się przyznać. Nie powinna popalać, no ale wszyscy mamy swoje słabości. Niech sobie posiedzi jeszcze z Kasią, porozmawia. Ja chętnie się przejdę. Ruch to zdrowie, wiadomo. Idę do Kiwi Premium. A tak w ogóle piątek, piąteczek, piątunio. Okazało się, że ten lokal obok nas, czyli zul. Wtedy, kiedy my byliśmy na otwarciu, to było nieoficjalne otwarcie, a dzisiaj jest otwarcie oficjalne. Zul dzwonił i zapraszał. No i tak właśnie nie wiemy, co zrobić. Trochę mieliśmy inne plany, no ale pewnie zajrzyjmy na momencik. Na podroby. Jest Kiwi. Ja sobie grzecznie wracam z Kiwi do żony z wstydliwym pakunkiem i spotykam Pawła, który jedzie. Zawinął mnie, przyjechaliśmy kupić wiatrak. No i jesteśmy w sklepie, ale sklep jakoś tak odgrodzony. Co się dzieje? Na szczęście wiatraki są na zewnątrz. W ostatniej miejscówce przesadzili troszeczkę z ceną <laughs> z kosmosu. Za zwykły stojący wiatrak powiedzieli 30 dolców. My mamy świadomość tego, że one kosztują około 12 zazwyczaj. No i właśnie żeśmy przyjechali teraz naprzeciwko Russian Market. Są takie właśnie sklepy, które specjalizują się w wiatrakach. No i jest. Wiatrak kupiony, wystarczającej wielkości, za dolarów 14. No także niby trochę drożej, 12 powinno być. Paweł się nie targował, po prostu zgodził na 14. Bierzemy, jedziemy. Na nowej chacie nie mają wiatraka po prostu, więc potrzebował to wziąć, bo dzisiaj mają pierwszą noc. Czyli nie wiem, jaka jest odwrotność zielonej nocy, ostatniej. Aha, i Marcinek trzymać będzie wiatraczek po drodze.
No dlatego się wziąłem, no co ty.
I Marcinek zaraz się z pięknego skuterka zdupcy, że się tak wyrażą. Śmiało mogę odtrąbić sukces, wiatrak kupiony. W związku z czym wracam do dziewczyn. 2,5. A właściwie z Lusią to w sumie będą 3. Ech, ta moja żona. Junku, stój, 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 nie wychodzimy na ulicę. Siedzi w barze, ale zobaczyła tylko, przejeżdża. Street food, stój Juny, dalej nie ruszaj się. I oczywiście się zatrzymał. Junku, chodź, chcesz ze mną? Ze mną możesz przejść, tak.
I przyszła i zamówiła. Tu proszę, jakie rybki. Maybe one fish, baby like this. To jest gorące bardzo.
No fish, no fish, no fish.
Nie? To nie?
Nie, nie, nie.
Ale takie te są śmieszne takie. Tutaj są jakieś też podroby, jakaś kiełbasa, grzyby, okra. Najróżniejsze. To od kurczaków po jakieś inne eksperymenta. I od razu z boku grill, na którym jest robione. A Tharong zamówiła sobie brakuje mi słowa po polsku, znowuż, kalmary. Je się najpierw grilluje troszeczkę, uważaj, to jest gorące. Je się najpierw suszy, później się grilluje, a na końcu się miażdży je, żeby były łatwiejsze do zjedzenia po prostu.
It's hot you need
Tak są za twarde, a dzięki temu zabiegowi tutaj one są łatwiejsze do rozrywania. Jeśli w takie pasemka rwie, zaraz wam pokażę. I to jako przekąska. Zwykła.
125 with the yo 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 yo.
Super. Żunku, nie ruszaj, gorące. Jak to się robi? No właśnie, po prostu. Tak, Tharong to je z sałatką z papai, ale to się po prostu urywa. Dzięki temu zabiegowi rozgniatania bardzo łatwo się oddziela. I przekąska. Sucha, ale bardzo dobra. Juny w tańcu. Wiedźmo taniec. <laughs> No nie mogę. Co za dziewczyna. Wokół Lusi. Weszliśmy na chwileczkę, bo Paweł przyszedł kupić dla kotka i dla pieska na dzisiaj jedzenie, ale zobaczcie no, ile kosztuje 0,7 Sobieskiego? 6,90, ale mają tutaj też wódkę. No nie jest to oczywiście szczyt możliwości jakościowych, no ale litr za 5,50, 5 dolców 50.
No ale zobacz, to nie jest jakaś super destylacja.
Nie, 37,5%.
Czy widać?
No nie, ale Sobieski też jest 37,5. To samo.
Może jakieś coś oszukane jest.
Po taniości, po taniości.
No nie wiem, no nie wiem.
Tanio, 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 tanio. A ja idę po lizaka dla Juny. Babciu poszedł, poprzestawiał swoje produkty bardziej do przodu. A ja kupiłem dla Juny burgery. Mam nadzieję, że jej będą smakowały. Wracamy do dziewczyn. Oczywiście nie dam całego opakowania dziecku, bo to już byłoby przesada. Za dużo cukru. Ale jeden taki burgerek, bardzo proszę.
Też na rano, że miała.
Johnny! Proszę, kochanie. Burgerek. You welcome. Bardzo proszę.
Ja myślę, że aha, jeszcze masz, dobra. Dobijajcie, jak wypijesz tego, to jedziemy.
<laughs> Kasia, zobacz, dostała burgera.
Burger?
Bye bye, Kasia, bye bye. Papa Kasia, papa Paweł. My jedziemy już w stronę domu. Tutaj mamy mięso odebrane. Trochę więcej różnorodności, jeśli chodzi o produkt. No i lecimy. 18 wybiła, najwyższa pora. Pora jeszcze nie wieczorowa, popołudniowa, aczkolwiek słońce już zaszło. Idziemy na chwileczkę do Zula. No, zaprosił nas i tak nie wypada nam.
Judy, no, no, not the road.
Jesteśmy naprawdę po sąsiedzku, 150 metrów od siebie. Nieelegancko byłoby nie zajrzeć, także idziemy na dosłownie jedną, nawet nie wiem, jedno piwo, jedną lampkę wina i wracamy do domu.
Junie, motorbike is outside. Don't go inside the road.
Położymy dzisiaj Juny w miarę możliwości.
Junie.
Spać jak najszybciej i posiedzimy sobie z Tharong sam na sam. Idziemy, ale tak puściutko, jak na takie oficjalne otwarcie. To i jeszcze psy szczeka. Ale jest ten maluch, jak on szybko rośnie. Cześć! Jak on rośnie szybko. Jak szybciutko. No więc jesteśmy. Mają tutaj spinę z Juny. Mały, najodważniejszy. Korzystając z tego, że muzyka przycichła na chwileczkę. Ściany pomalowane na czarno. Jest pis. Bar stoi. Sekcji bibliotekarki nie ma. Jest właściciel. I kilka osób. No i moja żona oczywiście. A skoro jesteśmy tutaj u Zula w lokalu, no to nie mogło zabraknąć podrobów w ziołach, lemongrass, chili. Super sprawa. Wracamy do domku. No i proszę, mała jędza znowuż uciekła. I kto się dziećmi zajmuje? Uż ty, zmroluwo jedna.
Who is it? Who is it? Who is he?
Kto to jest?
Huh?
Poznajesz tego gościa?
Daddy? Whoa, is he there? Oh, you.
Przed chwilą się ubierała Juny, że ja jestem uncle. Wziąłem już wieczorny prysznic. Odświeżyłem się po całym dniu. Od razu człowiek czuje się znacznie lepiej. Bo pomimo tego, że tutaj już jest wieczór, to temperatury wcale nie lecą na łeb na szyję. Cały czas jest dość, dość ciepło. Nawet bardzo ciepło bym powiedział. No, w związku z tym, że przyjechała Shazia, koleżanka dobra Tharong, która na co dzień mieszka w Koh Kongu i spędza tydzień wakacji tutaj w Phnom Penh, więc wyciągnęła moją małżonkę kochaną w dniu wczoraj, a właściwie wczorajszego wieczoru na imprezę. No i dzisiaj Tharong przyszła i pyta się, czy mogłaby pójść jeszcze dzisiaj raz z nią No co mam powiedzieć, że nie? <laughs> Też mógłbym powiedzieć, ale niech idzie, no niech się bawi. Dziewczyna. Jutro mamy parapetówkę u Pawła i Kasi, więc będzie i Szazja, i Kasia, i Tharong, także wszystkie będą w jednym miejscu, więc mam pewność, że... A nie mam pewności, bo może po parapetówce też będą chciały gdzieś wyjść. Cholera wie. Dobra, idę po wodę. Kupię kilka butelek wody i cóż. W tym miejscu dziękuję wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za to, że byliście dzisiaj. Serdecznie zapraszam was na jutro. Życzę wam miłego dnia, dobrej zabawy. Trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia.